Dlaczego EZN otrzymał dofinansowanie w ramach projektu Erasmus+?
Dzięki bardzo dobrej współpracy z panią dyrektor i panią Agnieszką Niedzielą udało się szkole przygotować na tyle dobry wniosek, że przy konkurencji ponad 800 innych szkół to właśnie nasza szkoła uzyskała dofinansowanie i ten projekt został oceniony na ponad 90 punktów w skali 100-punktowej.
To dużo. A jakie warunki musieli spełnić uczniowie, aby się w ogóle dostać na praktyki zagraniczne?
W związku z tym, że projekt jest skierowany do najlepszych uczestników szkoły, to uczniowie muszą spełnić różnorodne warunki, przede wszystkim z zakresu przygotowania językowego, ale również przedmiotów zawodowych, no i odpowiedniego zachowania.
A co w ogóle daje uczniom udział w tym projekcie?
Przede wszystkim to możliwość wyjazdu na czterotygodniowe praktyki zawodowe zagraniczne, ale nie tylko rozwój zawodowy jest tutaj ważny. To również rozwój umiejętności miękkich, takich jak umiejętności językowe, czy praca w grupie, czy rozwiązywanie problemów, czy między innymi zarządzanie własnym budżetem, ponieważ uczniowie również otrzymują kieszonkowe za granicą i sami muszą odpowiednio gospodarować tymi środkami.
To jest pewnie coś, co najbardziej ciekawi pozostałych uczniów naszej szkoły. Czy na następne lata też jest taki projekt przygotowany?
Tak, teraz planujemy złożyć aplikację o uzyskanie dofinansowania na kolejny termin. Kolejny termin składania wniosków jest 2 lutego 2017 roku. Tylko jeden w roku jest taki termin, więc proszę bardzo mocno trzymać kciuki.
Dobrze, dziękujemy. Czy udział uczniów w projektach zagranicznych takich jak Erasmus+ w jakiś sposób uatrakcyjnia ofertę edukacyjną naszej szkoły?
Gdybym nie myślała o tym, że uatrakcyjnia, to pewnie nie bralibyśmy udziału w takich projektach. Zdecydowanie tak. Nie jesteśmy jedyną szkołą, która realizuje projekty Erasmus, czy staże zagraniczne z wykorzystaniem środków z projektu Erasmus, ale w połączeniu z tym, że jesteśmy szkołą, która dobrze kształci, która jest szkołą bezpieczną, która jest szkołą, w której panuje dobra atmosfera, to myślę, że dodatkowo staże zagraniczne podnoszą jakość naszej oferty edukacyjnej na rynku, jak najbardziej.
A czy doświadczenie i umiejętności, jakie uczniowie zdobywają na tych praktykach, pomagają później w życiu zawodowym czy jeszcze dalszej edukacji?
Każda praktyka zawodowa jest, niezależnie od tego, czy jest w Polsce realizowana, czy za granicą, jest praktyką czterotygodniową. I istotą tej praktyki jest tak naprawdę poznanie miejsca pracy, poznanie środowiska pracy, rzeczywistych, realnych warunków. W związku z tym jest to takie doświadczenie, które na pewno pozwala uczniom przygotować się do pracy, ale praktyka zagraniczna ma ten dodatkowy plus, czy ten dodatkowy aspekt, że uczniowie pracują w międzynarodowym środowisku, że pracują Z wykorzystaniem, czy posługują się językiem obcym. I oczywiście jest to dla nich, są to na pewno doświadczenia, które będą wykorzystywać z pewnością i w pracy zawodowej przyszłej, i jeszcze w szkole.
Dziękujemy.